No i potem w Nowym Targu drugi komentarz, gdzie bo nas w klasztorze musimy też dzielić, że niektórzy, nie wszyscy mogli być na wszystkim. No ja byłem na dosyć wielu punktach spotkania z Ojcem Świętym, dlatego że jako ten członek komisji przygotowawczej wiedziałem trochę więcej, prawda, no i mogłem tam pomóc jeszcze innym. Natomiast musiałem oszczędzać się, bo gardło wtedy miałem akurat bardzo słabe, a do komentarza przez parę godzin to trzeba rzeczywiście nawet jest mikrofon uważać. No i tak było, że w Nowym Targu komentarz był chyba trochę za bardzo taki poganiający, bo mówili księża, słuchaj, musi trzymać w ryzach, bo jak oni jeszcze, ktoś będzie pod gazem, jak zobaczą człowieka, który kocha, jak ruszą, prawda, jak ta ława ruszy na ołtarz, to papieża przyniosą, więc nie wolno wchodzić na podium, nie wolno, tak krzyczałem, że strach, prawda, chyba za dużo ja dzisiaj tego słucham, prawda, no w każdym razie to było wspaniale, tylko co, papież jeszcze dobrze nie odjechał, lunął rzęsisty deszcz, byłem przemoczony, zresztą wszyscy, którzy zostali do suchutkiej nitki, cały, kompletnie, prawda. Ja przyjechałem do Tyńca, trzeba było coś tam zjeść, wypić, weź, powiedzieli, wieczorem była skałka. To ksiądz Jacek wtedy taki sympatyczny, Żurek i inni powiedzieli, ojcze, skałkę coś weźmie, ojcze do łóżka, bo potem są błonia, a tam ojca nikt się nastąpi, bo to trzeba kogoś takiego, kto będzie opanowany, będzie wiedział, o co chodzi i sobie poradzi z niespodziankami rozmaitymi. Z żalem wielkim skałki nie słuchałem, nie oglądałem, bo dopiero teraz jakiś film oglądam, widzę, jak to było wspaniałe przeżycie. Przeżyłem w łóżku, no a potem już <clears throat> na błoniach było dobrze.